Dziś zapraszam na przepyszne rogaliki, bardzo proste w przygotowaniu, idealne do kawy. Składniki do ciasta powinny mieć temperaturę pokojową. Do niedużej miski wsyp dwadzieścia gramów pokruszonych świeżych drożdży, dodaj mniej więcej jedną łyżkę cukru z ilości odmierzonej do ciasta i dokładnie wymieszaj, aż całość zrobi się płynna. Następnie dolej jedną czwartą szklanki lekko podgrzanego, niegorącego mleka. Całość z grubsza wymieszaj i dodaj dwie pełne łyżki mąki z mąki, która została wcześniej odmierzona do ciasta. Całość wymieszaj tak, aby stała się w miarę gładka i gotowy rozczyn odstaw na dziesięć minut w ciepłe miejsce, aby nieco zgęstniał. sto pięćdziesiąt gramów bardzo miękkiego masła, pozostałą jedną łyżkę cukru, cukier waniliowy lub wanilinowy i dwa jajka w rozmiarze M lub L utrzyj razem na puszystą masę. Powinno to zająć od pięciu do siedmiu minut. Następnie dodaj wyrośnięty rozczyn, który powinien mieć już taką gęstą konsystencję i całość wymieszaj już tylko do połączenia składników. Dodaj jeszcze dwie i jedną czwartą szklanki mąki typu pięćset pięćset pięćdziesiąt i szczyptę soli i wszystko wymieszaj. Najpierw łyżką czy szpatułką, a później zagnieć jednolite ciasto. Gdyby ciasto po zagnieceniu było bardzo rzadkie, możesz dosypać jeszcze dw-, jedną, dwie łyżki mąki. Kiedy ciasto będzie już jednolite, wstaw je do lodówki na piętnaście minut. Po tym czasie podziel je na pół i każdą z części rozwałkuj na posypanej mąką stolnicy lub blacie w koło o średnicy trzydziestu centymetrów. Rozwałkowane ciasto podziel na cztery ćwiartki, następnie każdą z ćwiartek jeszcze na trzy równe części. Na podstawie wyciętych w ten sposób trójkątów ułóż łyżeczkę marmolady, dżemu czy nutelli i następnie zawijaj rogaliki, sklejając boki tak, aby nadzienie nie wypłynęło. Rogaliki układaj na wyłożonej papierem blasze z piekarnika. Gdy rogaliki są gotowe, zanurz każdy z nich w cukrze, a gdy już wszystkie będą przygotowane, zacznij nagrzewać piekarnik sto osiemdziesiąt stopni grzałka górna i dolna bez termoobiegu lub sto sześćdziesiąt pięć stopni z termoobiegiem.
Gdy piekarnik się nagrzeje, wstaw do niego rogaliki i piecz je przez dwadzieścia minut na drugim poziomie od dołu. Po upieczeniu rogaliki wyjmij z piekarnika i zostaw je do przestudzenia, zanim skosztujesz. Smacznego! A więcej sprawdzonych przepisów znajdziesz w moich książkach. Do wszystkich przepisów w książkach dołączone są filmy. Kup pakiet już teraz na sklep kropka orchideli kropka com i daj nam znać w uwagach przy zamówieniu, jeśli chcesz książkę z autografem. Zapraszam serdecznie.